Siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dzisiaj znajdujemy nad wodą. Pogoda taka 9,25, pada, mrzy. A my co, do wody się stroimy i wchodzimy. Przypominam, w sklepie Grosik TV na hasło Alfa i Beta dwa razy więcej gratisów przy zakupie detektora. Ja się stroję i do wody. Pierwszy sygnał, zaczynamy od pozdrowień. 20 groszy, 63. Patrzcie, jaki fan z wody. Jebra. Słuchawka Bluetooth chyba. Ktoś pływa ze słuchawką? Dwa fanty. Samochodzik rozwalony. I 10 groszy z Pyrylu. 73. Kolejny PRL już. Złotóweczka. 83. Pozdrawiam. Kolejna moc pozdrowień, 20 groszy, 73. Teraz współczesniak. 50 groszy. Kolejna perela. 5 zł. 77. Pozdro. Dwa moniaczki współczesne widzę. 200 groszy i 20, czyli 220 grosza w jednym sitku. Biżu pierwsze. Kolec. Coś takiego. Srebro chyba. Raczej tak. Teraz gruby nominał wjechał. 500 groszy. Piątunia zawsze cieszy. Teraz taki koszyczek ołowiany. Teraz dwa ziko. 200 groszy. Auf! Auf! 2 złote pyryle. 8,6. Wszystkich nie nagrywam, bo mi się nie chce. Mamy krągłość. 100 groszy współczesne. Dziwoląg jakiś wyszedł. A kolega kołowrotek trafił.
O, zobaczcie. Prawie nówka sztuka. Jeszcze znajdzie nowego właściciela. Mamy w końcu jakoś biżu. O, i grosik. I grosza mamy. Raczej srebro. Tak, tu punca jest. Mamy jakąś mini monetkę. Jeden pfening. 1978. I 100 groszy. 92. Pozdrawiam. I 50, 50. 91. Mój rocznik. Pozdro. Mamy krągłość. Gdzie on uciekł? To krągłością 200 groszy. I kolejne 2 złote. I kolejny ołów. Mamy kolejną biżu. Ale taka paniera. Chyba aluminium. Witam na podsumowaniu już w domu. Wszystkie fanty na zamieszczonym obrazku. To tak. Co wyszło? Ołów. Taki, taki. Bum, bum. Makaron aluminiowy. Tu jakieś dziabongi. Takie coś. Nie wiem co to do czego. Czy to antenka była, czy to co to było. Słuchawka jakaś Bluetooth. Moniaki z PRL-u wyskoczyło nam 9 sztuk. O sumie 9 zł. Jeden pfening. No i współczesnych monet wyskoczyło nam 18 sztuk o nominale 16,71. No i z biżuterii 3 sreberka mi wyskoczyło. Taki oto kolczyk w panierce srebrny. Taka obrączka srebrna w panierce. I taki pierdzionek też w panierce srebrny. W grubej panierze. No i tyle byłoby na tyle. Jeśli się podobało, łapka do góry, subik i co? Do następnych części. Pozdro.